Dalej mamy ten sam temat, czyli przekaz objawienia.
Można powiedzieć, że to jest druga część.
W pierwszej części była tradycja.
A no tak, a jeszcze przed pierwszą częścią mówiliśmy na temat tego, że Bóg szuka człowieka,
Bóg szuka człowieka, czyli się objawia i mamy dwa sposoby przekazywania tego objawienia Bożego. Tradycja i Pismo Święte.
które jest nierozerwalnie związane z tradycją. I każdego, kto mówi, że można oddzielić tradycję od Pisma Świętego i na odwrót, anatema sit.
<laughs> Się nie używa anatema sit w kościele.
Jak to?
No nie ma już anatema sit.
A co jest?
<laughs> Cieszymy się, że jesteś.
Zauważ, na początku mówiliśmy, że była tradycja, która została spisana w jakiejś części i to jest Pismo Święte, to jest Słowo Boże. I później mamy w Kościele te dwie rzeczywistości, i tradycję, przekaz ustny, i Pismo Święte, przekaz spisany. Mijają wieki, mija czas i jakby na prowadzenie wysuwa się teraz Pismo Święte, że my częściej sięgamy do Pisma Świętego niż do tradycji.
Pismo Święte tak naprawdę jest w rękach człowieka, zwyczajnego człowieka od bardzo niedawna. W tłumaczeniu na jego ojczysty język, taki, że możemy wziąć do ręki, czytać, to jest kilka ostatnich wieków. Natomiast przez całe poprzednie wieki tak naprawdę człowiek, zwyczajny człowiek wierzący nie miał dostępu do Pisma Świętego poza głoszonym słowem, poza słowem, które było przekazywane ustnie. Więc dla niego tradycja była jak gdyby bliższa, była możliwa on się mógł z tą tradycją spotkać, z Pismem Świętym wprost, trzymając je w ręce, się nie spotykał,
Tym głównym. Tak. I tu chcę zrobić krok dalej. I teraz jak już mam to Pismo Święte u siebie na półce, mogę sobie je sam otworzyć, sam zacząć czytać, to znowu dochodzi do głosu tradycja, żebym ja czytał to Pismo Święte w tym duchu, w którym zostało napisane, bo dzisiaj samo Pismo Święte może być tak interpretowane przez różnych ludzi, że jest powodem do kłótni, sporów i rozłamów.
w którym powstało. No to my już się wykładamy przy samej znajomości, albo inaczej, nieznajomości języka, w którym powstało Pismo Święte. No, nikt z nas nie czyta w oryginale Pisma Świętego, albo są naprawdę jednostki, które mają taką umiejętność, bo posiadają znajomość tych języków starożytnych, więc no, siłą rzeczy możemy łatwo popełnić błędy, bo coś, co jest przetłumaczone już na drugi język, może mieć inne znaczenie, może mieć wiele znaczeń, możemy nie znać tego podstawowego znaczenia, w jakim użyto danego słowa. Nawet tłumacz mógł się pomylić i użyć takiego słowa, które owszem, też się tak tłumaczy, ale akurat tu powinno być użyte inne słówko. No dużo takich rzeczy może wynikać.
Mam świetny obraz, teraz mi to wpadło do głowy. Tak jak pisano Pismo Święte, powiedzmy przy świetle tradycji spisywano je, Tak samo teraz trzeba czytać Pismo Święte przy świetle tradycji, żeby dobrze to odczytać.
Zapalić sobie taką lampkę tradycji, tak? Dlatego dobrze jest mieć albo komentarz do Pisma Świętego, albo takie Pismo Święte, które zawiera w sobie komentarz.
Tak.
No i tu jest właśnie chyba taki najtrudniejszy temat z Pismem Świętym związany, jak czytać Pismo Święte. Ale zanim do tego dojdziemy, bo myślę, że to już będą takie właśnie końcowe dopowiedzenia, <laughs> to najpierw może taka w ogóle wizja Pisma Świętego w Kościele.
Rodzynki?
Bo jak się czyta katechizm, to on ma to bardzo poukładane.
No to co tam byś dał jako punkt pierwszy?
Jako punkt pierwszy, no to podejście do Pisma Świętego. W ogóle, żeby rozumieć, czym jest Pismo Święte.
Aha.
Czyli, że z jednej strony mówiliśmy o tradycji, może tak, mówiliśmy o tradycji, która jest przez duże T i przez małe t.
Tak.
To w Piśmie Świętym też jest coś takiego. Jest autor przez duże A i autor przez małe a.
Tak.
Jest autor, który pisał, czyli ten autor przez małe a.
Aha.
Jest autor, który natchnął tego małego autora, że tak powiem, <laughs> czyli Duch Święty.
To?
No i teraz trzeba się umieć w tym odnaleźć. Trzeba wiedzieć, co jest wynikiem autora przez małe a, a co przez duże A.
Pamiętasz, w seminarium było takie zdanie, żeby nam to ułatwić zapamiętanie. To, co Bóg chce, tak jak człowiek chce. Ta współpraca autora pisanego z małej litery z tym autorem z dużej litery. Współpraca Ducha Świętego i człowieka.
No to jest coś bardzo ważnego, bo my często otwierając Pismo Święte przykładamy nasze kategorie do tego. Pisze autor ponad 2000 lat temu, a my próbujemy sprowadzić go do naszych czasów. Jak się czyta Pismo Święte, to trzeba wziąć pod uwagę tego człowieka, który pisał tą księgę, czasy, w których żył, kulturę, która wtedy była, sposób wysławiania się, podejście do tego, w jaki sposób on mógł coś przekazać. To jest pierwszy taki duży kontekst, właśnie rozumienie człowieka, którego Duch Święty natchnął do napisania czegoś. Ale to jest jedna rzecz. Druga to jest ten autor przez duże A, czyli Duch Święty. I to, co robi Duch Święty teraz w Piśmie Świętym, czyli przede wszystkim jedność Pisma Świętego, że Duch Święty sprawia, że to się staje właśnie jedną księgą, że te takie pojedyncze księgi, które pisali autorzy natchnieni, Duch Święty sprawia, że to jest całość.
Tak.
Druga rzecz, to już powiedzieliśmy na samym początku, że to dzięki Duchowi Świętemu my Pismo Święte odczytujemy w tradycji Kościoła. Ono jest umiejscowione w tradycji Kościoła.
Tak.
I trzecia rzecz to jest coś, co się nazywa analogią wiary. To jest już troszeczkę trudniejsze do uchwycenia, że no.
Chodzi o spójność. Ta spójność Że to, o czym mówią, sens, o czym mówi każda księga, jest ze sobą zgodny. Nie może być tak, że jakaś księga pod koniec Pisma Świętego zaprzecza temu, co jest na przykład w Ewangeliach.
Oczywiście w tym, co dotyczy objawienia, no nie?
Tak, chodzi o sens, a tym sensem jest objawienie, ta Boża miłość, tym sensem jest Jezus Chrystus. Fajny mam obraz. Mówię ci, że słuchałem Szymona Hiżyckiego, tego benedyktyna z Tyńca, i on dawno temu ma 4 konferencje o Lectio Divina i w tej konferencji mówi tak. Wyobraź sobie klejnot, taki duży, naprawdę piękny klejnot. Ten klejnot to jest właśnie Jezus Chrystus. I on zostaje starty na ogromną ilość części i tak rozrzucony. I te pojedyncze fragmenty to jest tak jak nasze księgi w Biblii, że całość Biblii zawiera te rozrzucone fragmenty tego klejnotu, ale to jest
Dalej cały klejnot w tym.
Jezus Chrystus.
Nie? Dalej to jest Jezus Chrystus. No to jest dobry obraz, bo pokazuje, że no, trzeba mieć wielką umiejętność i znajomość Pisma Świętego, żeby wiedzieć, że dany fragment jest spójny z innym fragmentem Pisma Świętego. Albo że jakaś księga, która nie jest w kanonie, a która na przykład była w obiegu, że tak powiem, w starożytnym Kościele, nie weszła do kanonu dlatego, że z czymś nie była spójna.
Co do swojego sensu mówiła rzeczy zupełnie inne niż wypływają z Ewangelii.
Tak. No, mówiliśmy o autorze z dużej litery A i z małej litery A.
Czyli to mamy jedną część. Na razie mówiliśmy o autorze.
Tak, o autorze roztartym.
I mówiliśmy, że Pismo Święte jest zbiorem. Nikt, kto pisał Pismo Święte, nie uświadamiał sobie tego, że będzie jego księga częścią tego bestselleru światowego. I trzeba tutaj powiedzieć jeszcze jedną rzecz. To Pismo Święte oprócz tych podziałów na księgi ma ten podział na Stary i Nowy Testament.
Tak.
I to formowanie się Starego Testamentu i uznawanie za święte księgi Starego Testamentu to jest osobna historia, a uznawanie za święte, czy odczytywanie, że to jest święte ksiąg Nowego Testamentu, to jest osobna historia.